Paweł Zygmunt, serdeczne gratulacje z awansu. Dobry sezon za tobą i chyba jeszcze lepsze wydarzenie w reprezentacji.
Oczywiście bardzo się cieszymy z awansu, to był tak naprawdę nasz cały priorytet, żeby awansować dywizję wyżej, bo wiemy, że tam mamy grać i teraz przyszły rok miejmy nadzieję, że pokażemy, że można wejść do tej elity.
Powalczycie o elitę, to niezwykle ważne, ale chciałbym cię zapytać o pierwsze mecze na tych mistrzostwach. Faule w tercji ataku. Widziałem, że trener Kalaber miał kamienną twarz, ale dostałeś burę za to?
Znaczy trochę dostałem, no ale nie, myślę, że też była różnica, jeśli chodzi o w poziomu. Niestety ci zawodnicy byli niżsi, nie, ja niestety byłem przyzwyczajony z gry twardej, czy graliśmy na przykład, graliśmy w Austrii, teraz to sędzia dużo tak samo puszczał, było dużo gry do ciała, po prostu było przyzwyczajenie. Może czasem miałem tam raz czy dwa razy kij za wysoko i sędzia od razu, no to jest poziom IHF, więc trochę inaczej tu sędziowie sędziują, nie puszczałem tyle. No i niestety no załapałem tam parę kar, ale myślę, że dużo pomogłem tak samo drużynie.
Jasna sprawa, w tym decydującym meczu opanowałeś emocje, opanowałeś nerwy, byłeś pewnym punktem tej drużyny i czujesz się chyba budowniczym sukcesu.
Znaczy myślę, że każdy z nas przyłożył cegiełkę do tego zwycięstwa. Przede wszystkim dzisiaj miałem rolę, żeby ja, Filip Starzyński i Mateusz Michalski, żebyśmy zagrali na ich tą pierwszą piątkę, bo wiedzieliśmy, że oni mają tam tych właśnie tą dobrą jedną piątkę, żebyśmy ich powstrzymali. Widać, że wynik Johnem też nam pomógł, byliśmy na zero i dla nas to był najważniejszy cel w tym meczu.
Serdecznie gratuluję, życzę udanych wakacji. Kiedy rozpoczynasz przygotowanie do kolejnego sezonu?
No ja już zaczynam za 2 tygodnie, muszę się stawić w Litwinowie, więc nie, przerwa będzie krótka, ale intensywna.
Dziękuję jeszcze raz, dużo dobrego.
Dziękuję.
Mateusz Michalski, znakomita dyspozycja w sezonie ligowym zaowocowała pewnym powołaniem do reprezentacji i byłeś jednym z filarów i budowniczym tego awansu.
Nie, myślę, że cała drużyna świetnie zagrała i trzeba oddać każdemu, że wszyscy zrobili wszystko to, czego trener od nich oczekiwał, no i wygraliśmy ten awans.
Widać było na lodzie, że stanowicie kolektyw, mówił o tym trener Kalaber, mówili twoi poprzednicy, których poprosiliśmy do wywiadu. To rzeczywiście tak, że stanowiliście monolit w szatni i na lodzie. Nie było tutaj żadnych osób wyróżniających się, nawet jeżeli niektórzy mają status gwiazd w tej reprezentacji.
No, myślę, że każdy zagrał, każdy znał swoją rolę, to jest najważniejsze, po co tu przyjechał i czego oczekuje od nas trener i każdy zrobił swoją robotę, której jakby trener, kibice i chyba sami od siebie oczekiwaliśmy i jest świetnie.
W takim razie co w przyszłym sezonie?
No, teraz trzeba odpocząć i dopiero będziemy się zastanawiać, co w następnym sezonie.
To jeszcze raz serdeczne gratulacje, odpoczywajcie, świętujcie i do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Bardzo dziękuję, do widzenia.